Witam Was bardzo serdecznie w drugim odcinku serii Krypto Kalendarz na kanale Krypto Raport. W tej serii łączymy analizę techniczną z analizą fundamentalną, czyli wydarzeniami, które mogą mieć wpływ na cenę omawianej kryptowaluty. Ja nazywam się Fastline i zapraszam do obejrzenia tego filmu. Jeśli chodzi o to, jakie konkretnie kryptowaluty są analizowane w tym odcinku, odsyłam Was do opisu, gdzie znajdziecie spis kryptowalut, którym poświęcony jest ten odcinek, wraz z czasem trwania filmu, w którym zaczyna się analiza każdego projektu. Więc jeśli chcecie tylko obejrzeć część filmu poświęconą waszemu ulubionemu projektowi, waszej ulubionej kryptowalucie, przejdźcie do opisu i tam znajdziecie czas, który przekieruje Was do analizy waszego ulubionego projektu. Ja życzę Wam miłego oglądania i nie zapomnijcie, jeśli podoba Wam się to, co robimy tutaj, to dajcie łapkę w górę. No to zaczynamy. Więc pierwszym projektem, który przygotowałem, to jest iota, Miota. Jeśli chodzi o wydarzenia, to na koniec lutego ogłoszono konkurs dla programistów na innowacje dla Smart City i rozwiązanie konkursu nastąpi trzynastego kwietnia. Jest to pro-, konkurs właśnie dla programistów i tam do wygrania jest około stu tysięcy dolarów. W skład sędziowski tego, tego projektu, tego, tej rywalizacji wchodzą między innymi osoby z grupy Renault i innych dużych koncernów, a także samorządy, na przykład miasto Austin. dwudziestego piątego kwietnia będzie również przemowa na konferencji Blockchain Expo Global w Londynie i tam będą przedstawione aktualizacje, sposób, w jaki rozwija się projekt, ostatnie wydarzenia, więc to też ciekawe. Jeśli chodzi o analizę techniczną, iota próbuje nam wrócić do gry, wraca do trendu, wraca do trendu i wygląda na to, że z sukcesem, bardzo duży wolumen. Natomiast jeśli sobie przybliżymy wykres, widać, że sobie cena w tej chwili konsoliduje, robi się formacja kontynuacji trendu być może. Jeżeli, dla mnie jest to za wcześnie, jeśli chodzi o zakup tej kryptowaluty. Poczekałbym jeszcze na więcej informacji, więcej świec. Jeżeli się stworzy taka formacja, jakiej oczekuję i będzie to kontynuacja trendu, to cena powinna wybić z tej formacji do kolejnego oporu, czyli myślę, że no być może, że gdzieś tutaj około ośmiu tysięcy satoshi i powinna wrócić do linii trendu, potwierdzić to nowe wsparcie, w tej chwili ono jest jeszcze niepotwierdzone i dopiero wtedy mogę myśleć o zakupie. Jeżeli, ta, jeżeli to się stanie i w ten sposób właśnie ta cena powiedzmy sobie powędruje, to utworzy nam się formacja odwrócenia trendu, czyli tak zwane O R G, głowa, odwrócona głowa z ramionami. I to z kolei potwierdzenie, powrót z powrotem, potwierdzenie tego wsparcia i powrót z powrotem na poziom ośmiu tysięcy satoshi na dobrym wolumenie, tutaj jest też bardzo ważny wolumen, może spowodować, że ta cena faktycznie pójdzie na wyższe poziomy, osiągnie wyższe poziomy, aż do górnego ograniczenia, bo tutaj nam się tworzy w większej perspektywie taki trójkąt, dosyć, dosyć duży, dosyć wyraźny. Na razie mamy dwa punkty styczne, więc zobaczymy, czy ten trzeci punkt się utworzy z czasem. Natomiast tak jak mówię, ja czekam na więcej potwierdzeń, chociaż wygląda to dobrze. Jeżeli, jeżeli by to tak się zadziało, jak ja mówię, to też bardzo dobry sygnał, ponieważ mamy wyższy dołek i też w większej perspektywie robi nam się struktura na odwrócenie, na odwrócenie trendu. Tu mamy pierwszy dołek, można powiedzieć, że drugi i potencjalnie będzie trzeci. No ale to tak jak mówię, trzeba więc jeszcze troszkę poczekać, ale już wygląda fajnie, już, już nam wraca do gry. Jeśli chodzi o Ichimoku, również widzimy, że wyszło ponad chmurę, cena wyskoczyła nam na dobrym wolumenie. Teraz cena porusza się bokiem, konsoliduje. Wolumen nam się też ustawi, też jest dosyć stabilny, nie ma jakichś wyskoków gwałtownych. Natomiast jeśli przeniesiemy się na interwał jednodniowy, jedna świeca to jest jeden dzień, dwadzieścia cztery godziny. Widać, że cena dotarła tutaj do oporu, czyli to Kumo stanowi w tej chwili opór. I średnia krocząca wsparcie, czyli ta świeca jednodniowa ostatnia w bardzo ładnym wolumenie wyszła nam do góry, dotarła do oporu. W tej chwili ta dzienna świeca jest w trakcie, zostało nam jeszcze do pierwszej nocy naszego czasu, następuje zamknięcie tej świecy i widać, że już po zamknięciu nastąpiło potwierdzenie wsparcia, czyli cena sobie tutaj szuka nowego wsparcia, odbiła się ładnie wyciągnięcie i w tej chwili walczy przy tym oporze, konsoliduje, tak jak wspomniałem, na niższych interwałach widać to wyraźnie, tworzy się taka chorągiewka. Formacja prawdopodobnie jeszcze nie potwierdzona, ale kontynuacji trendu. Kolejnym projektem, który omówimy, jest Lisk.
Lisk dzisiaj ma konferencję na uniwersytecie, znaczy nie sam Lisk, tylko oczywiście deweloper, twórca Liska ma dzisiaj konferencję na Uniwersytecie w Hongkongu. Deweloper przedstawia aktualizację prac w projekcie, będzie odpowiadał też na pytania w bloku pytań i odpowiedzi. Spodziewana jest informacja o platformie S D K z pierwszych, więc no tutaj zobaczymy. Zazwyczaj tuż takie wydarzenia nie powodują wzrostów. Oczywiście zależy, co tam zostanie powiedziane na tym, bo jeżeli ogłosi deweloper coś ważnego, ważną współpracę, to ta cena może znowuż poszybować. Natomiast w ostatnim odcinku nagrałem też scenariusz prawdopodobnych wzrostów i tydzień temu to było i można zobaczyć, że to się tutaj dokonało. Ładnie sobie cena wyskoczyła z tego klina zniżkującego na dobrym wolumenie. <clears throat> No i dzisiaj w dniu konferencji są już dosyć duże wahania i, i widać reakcję na rynku. Ostatnia świeca została zatrzymana przez opór na wysokości cztery tysiące dwieście pięćdziesiąt, no cztery tysiące dwieście to jest taki opór tygodniowy i ta cena póki co nie sforsowała, konsoliduje sobie. <clears throat> Wcześniej mieliśmy widoczną flagę. Jest to też właśnie formacja konsolidacji, przedłużenia trendu. Cena sobie konsolidowała i na dobrym wolumenie wyszła górą z tej formacji. Zasięg właśnie wyniósł te okolice kolejnego oporu. W tej chwili obserwuję sytuację, zobaczymy co tam, jakie informacje wyjdą z tej konferencji. Wsparcie mamy teraz w okolicy właśnie trzech tysięcy dziewięciuset, aktualnie jest testowane przez, przez cenę. Zobaczymy. I kolejne ważniejsze wsparcie jest około trzech tysięcy siedmiuset do siedmiuset osiemdziesięciu satoshi, patrząc w parze do Bitcoina, i spodziewam się też testu tych, tych, tych okolic. Zobaczymy, czy pojawią się kupujący, żeby wyciągnąć tą cenę. <clears throat> Patrząc na Ichimoku, również tak, bo w tej cena została odrzucona przez średnio kroczącą dwustudniową i szuka wsparcia, prawdopodobnie właśnie tak, no pokrywa, pokrywają się kolejne wsparcia z wsparciami horyzontalnymi tygodniowymi. Zobaczymy, co dalej, jak się dalej zachowa. Osobiście jestem zadowolony, bo udało mi się przewidzieć ten ruch w górę i dało się tutaj zarobić w, w tym poprzednim tygodniu. Kolejna kryptowaluta, kolejny projekt Tron. Tron. Justin Sun, czyli C E O Tronu, wystąpił wczoraj na konferencji również w, również w Hongkongu. Konferencja nosiła nazwę Token dwa tysiące czterdzieści dziewięć i jest to jedna z większych takich imprez, eventów w Azji. Na tym evencie C E O przedstawił aktualizację rozwoju projektu, między innymi mówił o zdecentralizowanych aplikacjach. Ogólnie Justin Sun, C E O, jest bardzo dobrym marketingowcem, dobrze promuje ogólnie kryptowaluty i zwłaszcza swój projekt i projekty, z którymi współpracuje. Więc tutaj jeśli chodzi o przyszłość, no, póki co się nie ma, myślę, co martwić, projekt się dobrze rozwija. Jeśli chodzi o analizę techniczną, mamy cały czas, jesteśmy w takim klinie. Jest to formacja odwracająca tak naprawdę trend w większości przypadków. Cena dotarła do wsparcia tygodniowego. Jedno wsparcie zostało przebite w dół i jest, stanowi teraz opór. Jest to na wysokości około pięćset dziewięćdziesiąt satoshi, patrząc na cenę na giełdzie Binance. I kolejny ważny moment, ważne wsparcie to jest około pięćset pięćdziesiąt pięć do pięciuset sześćdziesięciu satoshi. Tutaj już cena nam się ładnie odbiła. To na dobrym wolumenie zostało wyciągnięte to w górę. I drugi raz potwierdzenie tego wsparcia. Być może będziemy mieli podwójne dno. Cena nam wyszła z tego klina i sobie teraz obserwujemy, jak ona pracuje pod tym oporem. W tej chwili sobie konsoliduje i myślę, że może zostać utrzymany, może zostać utrzymany ten trend. Tak się spodziewam, że ta cena sobie tutaj będzie szła wzdłuż tej linii trendu i w końcu przebije ten opór. Wszystko na to wskazuje. W około siedemdziesięciu procentach przypadków właśnie ten klin zniżkujący, czyli ta formacja odwrócenia trendu jest skuteczna, czyli siedemdziesiąt na sto przypadków cena wychodzi górą z, z tej formacji. Jeżeli zostanie przebity opór około sześciuset satoshi, kolejnym ważnym poziomem, ważnym oporem będzie około sześćset pięćdziesiąt pięć do sześciuset sześćdziesięciu satoshi. No ale to najpierw musimy pokonać pięćset dziewięćdziesiąt. Patrząc po Ichimoku, również cena znajduje się pod oporem, pod średnimi kroczącymi. Zobaczymy na czterogodzinowym. Tak, tutaj widać już wyraźnie też, ale za to mamy również wsparcie na pięćset siedemdziesiąt, pięćset sześćdziesiąt. To wsparcie póki co jest obronione. Zobaczymy, jak się sytuacja potoczy dalej. Kolejny projekt A D A, Cardano.
Cardano, współzałożyciel, współtwórca i główny dyrektor Cardano Charles Hoskinson podczas ostatniej sesji pytań i odpowiedzi na YouTube e, zrobił niespodziankę i zapowiedział e, testnet Shelley, e, który ma być wdrożony do końca marca. Wcześniej była to tylko ogólna informacja bez żadnej konkretnej daty, natomiast to już się pojawiło w, w, właśnie w ostatnim, w ostatnich wypowiedziach konkretny termin do końca marca lub wcześniej. Więc Shelley, implementacja Shelley ma wnieść wiele ulepszeń w działanie Cardano, a także może się przenieść właśnie na, na wzrost ceny na, na giełdach i może to być zapalnikiem, ponieważ ogólnie Cardano właśnie nam przebija taki długoterminowy trend spadkowy. Tworzyło, tworzy nam się, tworzy nam się podwójne dno i które właśnie teraz zostaje potwierdzone tymi ruchami ceny w ostatnich dniach. Jeżeli nam się tutaj zamknie świeca dzienna powyżej tysiąc dwieście pięćdziesiąt do tysiąca trzystu satoshi, to już naprawdę będzie super fajny sygnał do kolejnych wzrostów i potwierdzenie przebicia tego trendu spadkowego. Możemy zaobserwować też w porównaniu z poprzednimi świecami bardzo dobry wolumen tych wybić. Więc coś tu jest na rzeczy. Uważam, że sobie nawet zaznaczę, żebym pamiętał. Uważam, że naprawdę może dać zarobić Cardano w kolejnych tygodniach, miesiącach, jeżeli nic tutaj negatywnego się nie wydarzy. No ale wygląda na to, że wszystko jest w porządku. Na mniejszych interwałach można było zobaczyć formację podobnie kontynuacji trendu. Ja tutaj akurat też skorzystałem z swojej wiedzy. Wcześniej właśnie na, na tej linii oporu tworzyła nam się flaga na wzrosty. Można sobie ją tutaj wyrysować. I w tej chwili nam się tworzy kolejna taka flaga. Było wyjście konsolidacja, wyjście ceny górą z flagi na bardzo dobrym wolumenie. Zwróćcie uwagę właśnie na wolumen tej świecy. I teraz znowuż wolumen nam się obniżył, patrząc na niższych interwałach, i ta cena sobie konsoliduje pod oporem i, i właśnie między dwoma też ważnymi poziomami. To jest tygodniowy opór kolejny, czyli tysiąc dwieście osiemdziesiąt powiedzmy satoshi, a wsparcie teraz jest tysiąc dwieście pięćdziesiąt. Więc spodziewam się, że cena sobie jeszcze tutaj pokonsoliduje i nastąpi wybicie, w zależności od tego, jakim, na jakim wolumenie to będzie. Może, może, to, może pójść po prostu cena dalej w górę. Spodziewam się tego, szczerze mówiąc, liczę na to. Również te, te, te formacje kontynuacji trendu mają podobną skuteczność, czyli około siedemdziesiąt procent. Jeżeli są wsparte wolumenem, no to jeszcze lepiej, a jeżeli mamy tutaj podstawy fundamentalne, właśnie ostatnia, ostatnia dobra, pozytywna informacja właśnie rozwoju projektu, to uważam, że szanse wzrastają na to.
Więc tutaj jestem też pozytywnie nastawiony. Patrząc na Ichimoku średnie kroczące, również widać, że cena wyszła poza opór. Patrzymy na, na jednodniowym. No tak. Dodatkowo mamy przecięcie średnich kroczących na wzrosty. Jest to też dosyć mocny sygnał i znak do kolejnych wzrostów. Zazwyczaj po przecięciu średnich kroczących na wzrosty, czyli przecięcie od dołu do góry jest, w kolejnych dniach, w kolejnych świecach pojawiają się wzrosty ceny zazwyczaj. No, oczywiście nie zawsze, ale tutaj mówimy o prawdopodobieństwie. Jest to zwiększenie prawdopodobieństwa po prostu takiego scenariusza. <clears throat> I ostatni projekt Q L C, czyli QLink. Jest to pierwsza zdecentralizowana sieć mobilna zasilana przez blockchain. I jest to bardzo ciekawy przyszłościowy projekt. Został ogłoszony mainnet, czyli przejście na swój łańcuch do końca marca lub wcześniej, też jest zaznaczone, tak, wcześniej. Dzisiaj sprawdzałem i są też już informacje, powoli krążą w sieci, że jest bardzo, bardzo blisko ukończenia, że te prace są na ukończeniu, więc można się spodziewać również kolejnych wzrostów i zbiega się to również, jeśli chodzi o analizę techniczną. Utworzył nam się ostatnio taki kanał wzrostowy. Dalej wykres można to zobaczyć wyraźniej. I czyli ta informacja o finalizacji prac w projekcie zbiega się czasowo z wybiciem, z ważnym momentem, wybiciem poza trend spadkowy, który trwał od czerwca, od lipca ubiegłego roku, dwa tysiące osiemnastego roku. Czyli ta cena notowała coraz niższe szczyty. W tej chwili jest szansa na przebicie tego, przebicie tego trendu. Natomiast to, co zauważyłem na wyższym interwale, to, że cena porusza się w górę, natomiast wolumen tych wybitych pchnięć w górę jest coraz niższy. Zobaczymy, jak się zakończy ten dzień. Być może to będzie przełomowy właśnie. Natomiast spodziewam się, że cena już właściwie wyszła poza tą linię trendu spadkowego w tej chwili, w tej świecy. Więc spodziewam się teraz testu tej linii trendu spadkowego, czyli tej od góry, jako nowego wsparcia. I jeżeli się utrzymamy powyżej dziewięciuset satoshi, powiedzmy osiemset dziewięćdziesiąt dziewięćset satoshi, jest szansa na wyjście w górę. W zależności od tego, jaki wolumen nam się pojawi na tym wybiciu ceny. I podejrzewam, że informacja właśnie o ukończeniu mainnetu, czyli przejściu na swój blockchain, jeżeli to się rozejdzie szerzej w sieci, są szanse na kolejne wzrosty.
Patrząc na Ichimoku i średnie kroczące, również widzimy, jest, to, jest też przecięcie na, na interwale czterogodzinowym, przecięcie już na wzrosty i pod ceną. Ogólnie czterogodzinowy interwał w mojej praktyce sprawdza się lepiej i jest, daje dużo lepsze sygnały do zajęcia pozycji niż taki interwał jednodniowy, aczkolwiek też dużo inwestorów patrzy na interwał jednodniowy. Moim zdaniem często daje za późno te sygnały. Tak jak tutaj już mieliśmy przecięcie wcześniej, kilka dni wcześniej. Natomiast no i tak cena wyszła sobie górą. Zobaczmy, jak to było w przypadku interwału czterogodzinnego. Tutaj mieliśmy jedno przecięcie i faktycznie dwie, trzy świece później ta cena wychodzi górą. I na dobrym wolumenie. I co za jedenaście minut nam się kończy ta świeca H cztery. Póki co wygląda to dobrze. Testuję poprzedni przebity opór, czyli cena nam przebiła górą poprzedni opór, który się znajdował właśnie na dziewięćset jedenaście satoshi. Tutaj nastąpiła podaż, pojawili się sprzedający i teraz jest test. Zobaczymy, jak się nam zamknie ta świeca jeszcze. Jest test tego wcześniejszego oporu, tym razem od góry jako wsparcie. Co wygląda wszystko bardzo pozytywnie, więc można się spodziewać kolejnych wzrostów w tym projekcie. Oczywiście to jest też uzależnione od tego, od zainteresowania na rynku, zainteresowania inwestorów i mm, czekamy, czy ta informacja, to wydarzenie rozniesie się szerzej w społeczności, wśród inwestorów i na giełdach. Więc to na dzisiaj tyle, jeśli chodzi o to, co przygotowałem. Jeśli chcecie, abym przeanalizował wybraną przez Was kryptowalutę, to piszcie w komentarzach. I jeszcze mam pytanie odnośnie kolorów. Czy te kolory są czytelne? Dostałem dziś informację, że nie dla wszystkich kolory są czytelne, dobrze widoczne. Dajcie znać, czy pod tym względem jest wszystko w porządku, czy coś tutaj powinienem poprawić. Jestem otwarty na wszelkie sugestie, także na dzisiaj to wszystko. Dziękuję bardzo za uwagę. Pozdrawiam. Pamiętajcie, jeśli Wam się podobało, dajcie łapkę w górę i trzymajcie się. Wszystkiego dobrego. Cześć.